Dzisiejsze czytania mówią o modlitwie, o tym, żeby modlić się i nie ustawać. Zanim do tego dojdę, to chciałbym przypomnieć, bo ksiądz Sławek tutaj jak jest cały czas, to z pewnością tego nie przypomina, że przychodzimy do ogniska miłości. My o tym z jednej strony wiemy, że, że tak jest, ale z drugiej strony to się bardzo łączy z, z tym, tym, tą prośbą, wezwaniem do modlitwy, że jesteśmy w miejscu, gdzie się uczymy miłości. Niektórzy tu przyjeżdżają na rekolekcje, ja tu przyjechałem na rekolekcje swoje, jestem dzisiaj siódmy dzień w milczeniu, ostatni. I, ale przychodzicie też na mszę świętą tutaj co niedzielę. Przychodzimy do ogniska miłości, tak jak do pokoju Marty Robin przychodziło wiele osób z różnymi dylematami życiowymi i my tu też przychodzimy z naszymi troskami życiowymi, żeby usłyszeć, że to, co się liczy w życiu, to jest miłość. Że nasze życie ma być w miłości, podporządkowane miłości. Chcemy być doskonali? To odpowiedzią na to jest droga miłości. Nie ma innej drogi. Chrystus jest tą miłością, w którą nas zaprasza. Jeżeli pragniemy świętości, ona jest ukryta w pokorze i tego się uczymy w ognisku miłości. Tego uczyła Marta Robin każdego, kto do niej przychodził, sama leżąc sparaliżowana w łóżku, zamknięta, a jednocześnie otwarta na cały świat i to świat do niej przychodził, bo przychodził do miłości, którą miała w sobie, którą się karmiła. I tak też przychodzimy do tego miejsca, czy to mieszkając obok i przyjeżdżając na mszę świętą, czy przyjeżdżając na rekolekcje. Tutaj przychodzimy, żeby w tej modlitwie usłyszeć: miłość jest możliwa. Miłosierdzie jest możliwe. Możesz tak żyć, niezależnie od problemów i dylematów, które są w twoim życiu. I teraz, ucząc się miłości, pragnąc miłości, jest dzisiejsza niedziela i Ewangelia i wszystko, co mówi o modlitwie, żeby modlić się i nie ustawać, żeby nasze życie było od początku do końca modlitwą.
Modlimy się, bo Bóg jest dobry, bo On nie jest Bogiem, który ma coś takiego, że chce nas gdzieś w ukryty sposób skarcić, czy ma coś dla nas ukrytego złego, ale ma dla nas przygotowaną miłość. I to jest, On jest Bogiem dobrym. Dlatego podchodzimy w modlitwie, żeby przejmować to, jaki On jest i tego się uczyć. Brać to od Niego i w Jego mocy to czynić. I tak pokazuje ewangelista Łukasz właśnie, że Bóg jest dobry i dlatego mamy się modlić. Natomiast ja się skoncentruję na pierwszym czytaniu z Księgi Wyjścia, które jest taką ikoną pokazującą, na czym polega modlitwa w naszym życiu. Mamy Izrael i Amalekitów, walkę dwóch wojsk, które symbolizują walkę dobra ze złem. Tak jak mamy w naszym życiu. Codziennie się zmagamy. Z jednej strony pragniemy dobra, chcemy iść za Jezusem, a z drugiej strony dopadają nas różne myśli, przeciwne miłości, przeciwne człowiekowi, przeciwne Bogu. I jest to ciągłe starcie Izraelitów i Amalekitów. Ciągle w nas to się też dokonuje. I w końcu Mojżesz mówi do Jozuego, pokazując tę walkę, wybierz mężów i wyrusz na walkę z Amalekitami. Wybierz mężów. To znaczy nie idzie cały Izrael na tę walkę, ponieważ Amalekici i tak są potężniejszym wojskiem. I możemy mieć takie doświadczenie w życiu duchowym, czy w życiu w ogóle, że zło jest większe od dobra. Oglądamy telewizję, słuchamy różnych rzeczy, patrzymy w internecie i różne informacje, które przychodzą, ciągle są, że zło jest większe. I to jest to doświadczenie Izraela przed tą walką, które mają Amalekici i tak są więksi. Więc to, co Izrael robi, nie bierze całego wojska, tylko wybiera mężów, którzy pójdą stoczyć walkę, w której bez wsparcia Bożego i tak jesteśmy przegrani. I to jest nasze życie, że bez wsparcia Bożego przegramy każdą walkę, ale w momencie, kiedy Bóg będzie w nas, On będzie naszą mocą, to tę walkę wygrywamy. Nie wiem, czy nasi jubilaci, pan Henryk i pani Renia, macie takie doświadczenie przez czterdzieści lat. Jest modlitwa, wygrywacie. Przestajecie się modlić, gdzieś tam odchodzicie. czterdzieści lat to był czas i odchodzenia od Pana Boga i powrotów. To jak wracamy, to zwyciężamy. Odchodzimy gdzieś i coś się sypie. To ja myślę, że każdy z nas może tak powiedzieć o swoim życiu. Gdzieś się w czymś gubię, zapominam o Bogu i zaczyna się moje życie sypać. I to jest doświadczenie, które tutaj jest pomiędzy w tej walce, którą mamy. Jozue Bierze wojsko, idzie na tę walkę, Amalekici atakują, ale co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, że Mojżesz stoi na górze i ma ręce wyciągnięte. To jest najważniejsze. Wyciągnięte ręce Mojżesza nad całą tą bitwą. Modlitwa. I co się dzieje, jak pokazuje Pismo? Gdy Mojżesz ma ręce w górze, wygrywają. Gdy ręce Mojżesza opadają, przegrywają. Gdy ręce podnosi Mojżesz, wygrywają, opuszcza, przegrywają. I to jest cały czas w naszym życiu. Jednoczysz się z Jezusem, jesteś po spowiedzi, idziesz do komunii, wchodzisz w ognisko miłości. I okazuje się, że masz siłę niezależnie od tego, co się dzieje. Masz siłę powiedzieć dobre słowo mężowi. Niezależnie od tego, jak jest trudno, masz siłę go przytulić, przebaczyć. To samo do, do żony możesz powiedzieć komplement, chociaż gdzieś tam w sercu może mówić wszystko inaczej, to tylko dlatego, że są wyciągnięte ręce. Te, te wyciągnięte ręce Mojżesza to jest twoja modlitwa, modlitwa twojej rodziny za ciebie, twoich bliskich, którzy nie ustają w wołaniu i mówią Panu Bogu o tobie. To jest nasze życie. Tylko znowu życie pokazuje, że nie umiemy się modlić nieustannie. Chociaż w Ewangelii to czytamy, aby, aby się modlić i nie ustawać. Żeby nasze życie było ciągłą modlitwą. Miłość jest modlitwą, więc miłość jest możliwa cały czas. Ale żeby to działo się non-stop, żeby te ręce były wyciągnięte, to nie tak prosto. No, Mojżesz trzyma podniesione ręce, ale, ale ręce mu drętwieją i opadają. I my w modlitwie jesteśmy znużeni, zasypiamy, przychodzi nam jakaś niechęć, że już nie mam siły, jestem zmęczony, serial jest w telewizji, coś innego, jakiś wyjazd. I to sprawia, że chcę modlitwy, a jednocześnie no tak wychodzi, jak wychodzi. Znowu, tak samo jak w małżeństwie. Chcecie pogadać? Wiecie, że jest ważny temat, już się zbieramy, rozmawiamy, próbujemy i się okazuje, no jednak, jednak tutaj dziecko płakało, jednak za późno coś, jednak i nie wyszła rozmowa, i znowu nie wyszła rozmowa. Jesteśmy odciągani przez złego ducha od tego, co ważne. Tak to organizuje zły duch, żeby nas odciągnąć od modlitwy, odciągnąć od tego, co nas umacnia i daje nam siłę. I wtedy bardzo potrzebna jest pomysłowość, pomysłowość w modlitwie. Gdy ręce Mojżesza drętwieją i opadają, gdy się okazuje, że on już nie ma siły, no nikt z nas nie utrzyma przez cały dzień tak rąk, to wtedy Przyszli z nim na górę Aaron i Hur. Więc mówią: Mojżeszu, ty usiądź na kamieniu, a my na ramionach oprzyj ręce. To wystarczy, na naszych ramionach. I pomysłowość w modlitwie. Jest tak, że mamy taki czas w życiu, że się modlimy dużo na różańcu. Jest taki czas, że czytamy głównie Pismo Święte. Jest taki czas, że trzymamy się nowenny pompejańskiej. Innym razem jedziemy na rekolekcje i karmi nas słowo i kontemplacja i wchodzimy w głębie modlitwy. A innym razem jest tak, że gdyby nie majowe albo coś, to byśmy nie dali rady. Ktoś z was staje pod krzyżem przydrożnym i tam się jest jego główne zatrzymanie się i tam popatrzy. Szukać sposobów na modlitwę, szukać sposobów, które nas poprowadzą, nasze myśli, nasze oczy na miłość, do ogniska miłości, że to jest możliwe, żeby kochać, żeby to się działo w moim życiu. I to są ręce Mojżesza podparte przez Aarona i Hura, którzy trzymają go, żeby wygrywać. Ale czy Jozue, który walczy na dole, ma tę świadomość, że te ręce mają taką moc, że modlitwa ma taką moc? Znowu to jest nasze życie, że tego nie łączymy często. Jozue, który z żołnierzami, z szabelką tam walczy, nie ma, nie ma nawet pomysłu, żeby spojrzeć na górę i zobaczyć, ma ręce teraz wzniesione, czy nie ma, żeby to połączyć, że nasze wygrywanie jest związane z rękoma Mojżesza. Jozue z, naj, z najlepszymi żołnierzami próbuje jak może walczyć sposobem, taktyką, na różny sposób, żeby wygrać. I my często próbujemy po ludzku jakieś rzeczy organizować, zapominając, że dużo ważniejsze jest to, że uklęknę w kaplicy, że tu przyjdę, że, że się zatrzymam. I znowu organizujemy, robimy i w pewnym momencie już po takiej walce uświadamiamy sobie, gdyby nie modlitwa, nic by z tego nie było. Ale wchodzimy w takie myślenie, że to od nas zależy wszystko, że to na nas jest zbudowane do, do momentu, kiedy potem siadamy po wszystkim i Mojżesz opowiada o swoich rękach, Aaron i Hur, jak trzymali te ręce. Jozue wtedy widzi to całe zwycięstwo. Dobrze, ja walczyłem, to były nasze ręce. My jesteśmy spoceni i we krwi, ale tak naprawdę to wszystko się działo na górze, bez tych rąk nic byśmy nie wygrali. I znowu, patrząc na rodzinę, na małżeństwo, na wspólnoty, robimy bardzo dużo i to jest potrzebne. To nasze staranie się, bieganie, tłumaczenie, troska, łzy nieraz, to wszystko jest potrzebne. Ale bez modlitwy i tak miłość będzie niemożliwa. Bez Chrystusa, który jest miłością, możemy tylko po ludzku gdzieś próbować jakieś namiastki, które ostatecznie w walce dobra ze złem są przegraną. W Bogu jest nasza siła.
Zachęcam, żeby ta, ta, to, te dzisiejsze czytania, te, ta, żeby nas poprowadziły w tym kierunku. Chcę wracać do ogniska miłości. Chcę wracać, żeby z moich doświadczeń życiowych przychodzić do Jezusa i zobaczyć, że miłość jest możliwa. Po to jest ta codzienna modlitwa. Codzienna to jest złe słowo, bo mamy się modlić nie ustawając, czyli cały czas. Nasze życie ma być modlitwą, czyli ma być jednością z Panem Bogiem. Do tego dążymy. Tego Jezus od nas chce, żebyśmy byli cali Jego. Niezależnie od powołania, czy co robimy, abyśmy cali byli Jego. Cali w naszym powołaniu, w życiu, we wszystkim. I z tej, w tej drodze naszego życia, tam gdzie widzimy, że przegrywamy, upadamy, wracać do wyciągniętych rąk, prosić o modlitwę innych, o modlitwę za nas. Wyciągnięte ręce, które sprawiają, że jesteśmy w płaszczu Bożej mocy, że niezależnie od okoliczności zła wygrywa miłość, wygrywa Chrystus w naszym życiu, w naszym sercu. Że jesteśmy ludźmi pokoju, chociaż dookoła wojna, dookoła jest dużo niebezpieczeństw. Niech, nie, niech te słowa, ta Ewangelia i ta, ta dzisiejsze czytania nas tak gdzieś poprowadzą, abyśmy odzyskali pokój i jeszcze bardziej zapragnęli modlitwy. Amen.